Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii NBA 2K23 My Career. W poprzednim odcinku graliśmy z Indiana Pacers, wygraliśmy tam oczywiście bez problemów. Mamy kolejny mecz, właśnie już trzeci to był, w którym mieliśmy teammate grade C+ lub wyższą i propos tych teammate grade'ów właśnie, jak tam jeden właśnie ten Freddy Nowak oczywiście tam powiedział właśnie na jednym podcaście takim ważnym jakimś, że oczywiście właśnie według tego teammate grade, czyli jakby jak ktoś bardzo się przyczynia do zwycięstwa, jesteśmy lepsi od Szepa, więc no to już pokazuję sam za siebie. A jeszcze za niedługo będziemy też stricte statystykami, będziemy na pewno prędzej czy później od niego lepsi. Dzisiaj mamy mecz z Portland Trail Blazers. Myślę, że to nie będzie aż taki ciężki mecz, ale ja będę miał ciężkiego gracza do krycia, bo będzie to Dame Lillard, więc to będzie ciężkie. Ale możemy powoli już wychodzić do tego meczu. Choć w sumie nie wiem, czy będziemy, pewnie będziemy kryli Lillarda, możemy też shooting guarda kryć. W sumie, który nie wiem, kto u nich będzie jako grał shooting guard, czy będzie tam Anfernee Simons, czy ktoś inny, nie mam pojęcia szczerze. Jeszcze może ostatni rzut. Czy jeszcze mamy czas na więcej? Mamy jeszcze czas na więcej. Teraz może to był ostatni rzut pewnie. I kończymy właśnie shoot around. Jesteśmy na pierwszym właśnie miejscu na zachodzie. Blazers w sumie wydaje mi się, że nie są nawet w top 10. Nie pamiętam, nie patrzyłem właśnie, ale mi się wydaje, że nie są w top 10. Dlatego właśnie wydaje mi się, że to nie powinien być ciężki mecz, ale właśnie mam Lillarda, więc na to trzeba na pewno uważać. Josh Hart w sumie może być jako shooting guard też. Gary Payton może być jako shooting guard. Ale chyba Gary Payton będzie właśnie jako shooting guard, tak mi się wydaje. A Anfernee Simons pewnie będzie six manem, tak zakładam. I zaczynamy, wygrywają tip off Lakers 12-9 i my w tym momencie wchodzimy na parkiet po raz pierwszy. Wchodzimy też, Lonnie Walker też z nami wchodzi, między innymi.
Tutaj kryjemy Anferniego Simonsa. Josh Hart nie trafia na sam początek tutaj, a my mamy teraz piłkę. Oddaję do Bryanta. Lonnie Walker. Lonnie Walker. Bryant. I to są punkty, więc mamy pierwsze punkty. Odkąd my jesteśmy oczywiście na parkiecie, a my jeszcze swoich nie zdobyliśmy, ale to myślę, że też już kwestia czasu to jest. Anfernee Simons w sumie ma dość podobny styl do Lillarda, tylko że oczywiście no jeszcze nie to doświadczenie i nie ten poziom jeszcze ten sam, ale ma podobny styl właśnie gry. 5 sekund do końca, 3 już. Nie trafia oczywiście Simons. My dobrze go tutaj próbowaliśmy powstrzymać. Austin znaczy Reeves. Nie chciałem, nie wiem, co w sumie <laughs> chciałem powiedzieć. A może trafimy teraz? Niestety nie. Simons jest tam właśnie wolny. I trafia. No nie byłem nawet chyba, nie jak miałem go kryć chyba, ale widziałem po prostu, coś tam dzieje, więc od razu chciałem właśnie przeszkodzić tam. Podałem do Davisa. Davis powinien to z łatwością. Jest faul i to nawet wyglądało, no na pewno jednak flagrant nie, ale naprawdę nie wyglądało to zbyt miło. Rzuty wolne Davisa. Pierwszy celny, drugi powinien też być celny. Też oczywiście jest celny. Mamy C plus ocenę już teraz, więc wystarczy to naprawdę zachować, ale jednak pewnie mam nadzieję, że pójdziemy oczywiście w górę jeszcze. Simons. Podwójny screen. Eubanks niestety tutaj dał radę to skończyć. Mamy ocenę już C plus, C znaczy, więc nam troszkę spadło. Podałem Davisa jeszcze i Davis trafia. Mamy asystę pierwszą. Simons dobrze przeszedł tutaj naprzód, bo on jest dość szybki i kończy ten akcję. Myślę, że jednak Davis go tam powstrzyma jakimś blokiem, no ale on jest szybki, właśnie ciężko go zatrzymać. Znowu nie trafiamy. Pomimo właśnie, że praktycznie trafiłem dwa razy w miarę dobrze. Wiadomo, że to było perfekcyjne, ale praktycznie w miarę dobrze właśnie, no. Jednak nie trafiliśmy ani razu. Eubanks sfaulowany w podobny sposób, co tym Eubanks sfaulował Davisa. Eubanks może czy nie trafi. Fajnie by było, jakby nie trafił z jeden rzut wolny. Obydwa jednak trafia. Jest gdzieś Davis dalej? Nie ma Davisa.
Wejście pod kosz. Skończyłem to, powiem szczerze, się nie spodziewałem, że dam radę tą akcję skończyć bez bloku ani faulu, a jednak udało nam się. Nie spodziewałem się, że będziemy właśnie sfaulowani. Simons do Winslowa, Justin Winslow. Simons jednak rzuca, ale nie trafia. Toscano Anderson. Można mu oddać. Catch and shoot i to jest trójka. No i pięknie. Wszystko w tempo fajnie właśnie wyszło. I w sumie też mamy badge przecież chyba catch and shoot, jeśli się nie mylę. Tak, catch and shoot badge mamy. To też nam właśnie polepsza zdecydowanie skuteczność z takiej właśnie akcji. 5 sekund już. Nie ma szans, żeby to trafił. No właśnie. Jeszcze mamy piłkę, będziemy mieli piłkę przynajmniej, znaczy. A my teraz chyba schodzimy i tak? Nie, jeszcze nie. Może by tak spróbować trafić. Czy będzie do Reevesa podania? Reeves. Może jeszcze? Nie, kompletnie <laughs> niestety nie trafia. Ale to nic. Najważniejsze po pierwszej kwarcie prowadzimy 25-18 i w miarę dobra pierwsza kwarta. Zaczynam drugą z ławki. I wracamy pod koniec jeszcze drugiej kwarty. Będzie zaraz pewnie jeszcze większe prowadzenie. Tak, 51 punkt. 12 punktów przewagi, jeśli dobrze liczę. Simons. Nie jest to trójka, celna. Lonnie Walker. Lonnie Walker, Thomas Bryant. Davis, świetnie to się udało. Udało mi się właśnie zobaczyć, jak Davis wchodził, więc wiedziałem, że do niego trzeba podać od razu. Mamy drugą asystę. Nie spodziewałem się, że tu pójdzie, ale Nassir Little teraz niestety celna trójka od niego. Wejście pod kosz, ale to jest faul Winslowa. No niestety. Pierwszy niestety niecelny. A drugi praktycznie perfekcyjnie, jakby czuję, że się udało trafić. Szósty nasz punkt.
Simons nie trafia po raz kolejny. Davis zbiera. Troszkę myślałem, że za późno, ale jednak nie. Wszystko się udało. Bryant dostaje piłkę. Mamy trzecią asystę. Eubanks. Justin Winslow. Winslow. No i tym razem świetnie tutaj wchodzi pod kosz. Aj, co ja zrobiłem, nie? Rzuty wolne po prostu, nie wiem, mi się wydaje, że właśnie rzuty wolne wolniej idą, jakoś jeszcze, nie wiem, to po prostu to pierwszy rzut po rzutach wolnych i kompletnie właśnie wolniej się tam wtedy szło i jakoś to nie wiem. Po prostu mi to teraz zmyliło. Teraz musimy jeszcze uważać na tego Simonsa. Za szybko skoczyłem. Myślałem, że nie wiedziałem właśnie, czy się da radę przedrzeć, udało mu się. Bryant? No nie, no jednak nie. Myślałem, że przejdzie piłkę nad głową właśnie Winslowa, a jednak nie tym razem. Pokazuje mi najpierw, że właśnie, że kryje Winslowa, potem nagle Simonsa, więc mogłoby się gra zdecydować. Catch and shoot. I to jest to. Świetnie. Chciałem właśnie jeszcze, żebyśmy kończyli. Dlatego chciałem się w miarę pośpieszyć z tą akcją. Wszystko, co robiliśmy, co mogliśmy i udało się tym razem. Będziemy próbowali zakończyć w dobry sposób. Oczywiście tą kwartę. Trafiliśmy dobrze, tylko właśnie niestety to krycie Harta było akurat dobre. Ale kończymy to najważniejsze, prowadząc pierwszą połowę 61 do 40, do 46. Co dzisiaj się ciekawego dowiemy? Halftime report, tylko myślałem, że coś więcej. Anthony Davis ma już 20 punktów, 7 zbiórek i 5 asyst po pierwszej połowie. Niesamowite statystyki. Przez takie statystyki spokojnie mógłby brać w ciemno po pierwszym, po znaczy po pierwszym, nie po pierwszym, po prostu po meczu. Po meczu właśnie mógłby po prostu brać takie statystyki w ciemno według mnie. A mamy jeszcze całą drugą połowę przed nami, więc naprawdę zapowiada się świetnie. I pora wracać do meczu. Zobaczymy właśnie, z jakimi statystykami ostatecznie skończy Davis, bo tu 30 punktów musi być co najmniej. Parę też asyst do nas zaliczył, właśnie jedną przynajmniej.
Wchodzimy na 3 minuty 44 sekundy do końca. Mamy już 22 punkty przewagi, więc wydaje się, że po raz kolejny znaczy będzie prawdopodobnie wychodzić zwycięstwo. Kryjemy Lillarda teraz. No właśnie, to jest to, czego się obawiamy, ale na szczęście nie musiałem to przedtem robić. A teraz muszę. Bo to jest też właśnie point guard. No i tu świetnie udało mi się wybronić go. To jest akurat point guard, który właśnie potrafi też zrobić wsad. Potrafi wszystko praktycznie, co od niego wymagasz, to on to zrobi. Może właśnie pokażemy coś, co on lubi robić. I właśnie to zrobiliśmy. Jest celna trójka, Lillard wiadomo, że jest specjalistą od rzucania trójek, więc właśnie daliśmy mu na sam początek naszego spotkania małego właśnie taką trójkę, jaką on lubi rzucać. Choć na pewno prędzej czy później odpowie. Oj, nie, właśnie teraz uciekł. Bo to też jest właśnie gracz, który właśnie potrafi z logo oczywiście. Logo Lillard, jak w sumie na niego też się mówi. On potrafi właśnie z loga uderzyć nawet praktycznie z takiej odległości. Austin Reaves. Kendrick Nunn. Kendrick Nunn pod kosz. I kończy akcję, świetnie. Nie wiedziałem właśnie, czy da radę, ale fajnie, że ostatecznie właśnie skończył akcję. Anfernee Simons. Dame Lillard. Nassir Little. Winslow. To są punkty dla Blazers teraz. Wejście pod kosz. I udało się to wykończyć. Powiem szczerze, po raz kolejny spodziewam się właśnie, że będzie faul albo że nie trafimy. A mnie naprawdę zaskakuje mój gracz bardzo pozytywnie, więc bardzo się też cieszę. Lillard, świetna akcja. Ale Winslow nie trafia, więc na nic naprawdę to się nie udało. Toscano Anderson, Austin Reaves, Kendrick Nunn. I to jest trójka. Pięknie rozegrana akcja i po raz kolejny uciekamy coraz bardziej. Blazers, no to już jest prawie 30 punktów przewagi, co jest naprawdę niesamowitą przewagą. Kolejny blowout się szykuje. Floater celny. Kolejne punkty Lillard, on chyba średnio 27 punktów, z tego co widziałem właśnie w tym sezonie. A to dopiero czwarty jego punkt. No nie wiem, nie najlepiej sobie Lillard radzi dzisiaj, to trzeba sobie też szczerze powiedzieć. Thomas Bryant. Pod kosz. Aj, niestety, dobra, czy zebrał? Austin Reaves, Kendrick Nunn, który przedtem trafił. Ja tutaj jestem, Nunn, jeśli by się właśnie chciał podać.
Tak, czułem, że troszkę za późno, ale już nie miałem czasu właśnie długo właśnie myśleć, można tak powiedzieć, bo już wiedziałem, że się kończy czas. Justin Winslow. Faul ostatecznie Toscano Andersona. A to właśnie nie będą jeszcze rzuty wolne. Eubanks. Nassir Little. Mają już ostatnie sekundy, ostatnie 5 sekund. Nassir Little nie trafia. Będziemy mogli kończyć tą kwartę też. Tym razem fajnie byłoby trafić. I tym razem trafiamy. Pięknie. Jest buzzer beater. I w tym meczu, w poprzednim meczu chyba dwa mieliśmy. Mamy teraz już przynajmniej jeden. 30 równo właśnie punktów przewagi na ten moment przed ostatnią kwartą. I mamy też ocenę B, więc nawet jeśli byśmy nie zagrali ostatnią kwartę, to i tak jest tutaj wszystko spokojnie, dobrze. I mamy czwarty mecz na pewno. Choć właśnie fajnie bym wystąpił, przez to, że mamy takeover. I wystąpimy pięknie. Właśnie mamy takeover i chciałbym właśnie zagrać jeszcze. I właśnie użyć tego takeovera. I na takeoverze to się musiało udać, a nie udało się. Nawet perfekcyjnie trafiłem, więc myślałem, że bez takeovera nawet by to się udało, a jednak nie. Faul. Mądry faul, no bo Lillard nie trafił. Jakbym mu szansę dał na and one, to byłby to zły faul. Pewnie trafi dwa rzuty wolne, bo on dobrze w miarę ma dobrą skuteczność tych rzutów wolnych. I trafia obydwa właśnie rzuty wolne. Jak mamy takeover, to pora kolejny raz spróbować tą trójkę. No, tym razem musiała być, choć miałem szczerze wrażenie, że to nie wypuściłem aż tak dobrze. Mamy 20 punkt. Po raz kolejny mamy właśnie niesamowity mecz. Patrzę na to, że z ławki kompletnie trafia Lillard. Nie spodziewałem się, że aż tak może chybić Dame. Odejście do tyłu, rzut i trójka. Pięknie. I to nawet właśnie są takie rzuty, że dużo takeover nie pomaga, myślę. Tyleż najwięcej punktów z ławki ja zdobyłem chyba w sumie. Oj, Lillard teraz ucieka.
Jeszcze będziemy mieli jedną próbę chyba z takeovera. Więc jak mamy takeover, to oczywiście próbujemy. Blok na Lillardzie. I steal. Trójka. Jest trójka. Piękna akcja. Piękna naprawdę sekwencja teraz. Najpierw właśnie mieliśmy blok, a potem trójka. No pięknie to wyglądało. Naprawdę pięknie mi się to, spodobała mi się ta sekwencja. Nasza najlepsza sekwencja w karierze. Teraz oczywiście trójka Lillarda. Bryant. Jeszcze złapał tą piłkę. Patrick Beverley. To jest trójka. Tak właśnie jest. Niszczymy Blazers dalej. Minuta 35 sekund do końca. Lillard nie trafia, pomimo że słabo go kryłem. LeBrona mamy też na boisku. Nie spotkałem się z nim przez cały mecz, naprawdę. Fajnie, bym mógł mu asystować. Albo Ilyasova. Jeszcze Bryant. Dobra, rzucaj LeBron. I to jest trójka jeszcze LeBrona na minutę do końca meczu. Dobra defensywa, ale Lillard sobie poradził. 16 punktów, więc już to dużo, dużo lepiej wygląda niż przedtem tak naprawdę, bo miał przez chwilę właśnie 4 punkty chyba w trzeciej kwarcie. Podanie do LeBrona. Dawaj właśnie LeBron tam. Fajnie byłabyś... Fajnie chciałbym zdobyć asystę. Jeśli LeBron by tylko właśnie podszedł właśnie. Jest screen. Ale nie potrzebuję go. Szkoda, szkoda, nie udało się trafić ostatecznie. Gary Payton. Lillard. No mi się i tak ten mecz właśnie najbardziej będzie kojarzył z tą naszą najlepszą sekwencją jak na razie w tej karierze, czyli właśnie blok i trójka na Lillardzie. Piękne to było. Nic nie mam do Lillarda, bo ja go też w rzeczywistości bardzo lubię, ale po prostu to było piękne. I dobry bardzo mecz właśnie w naszym wykonaniu, bo chyba 25 punktów z ławki, więc to jest naprawdę, naprawdę dobre, bym powiedział. Jak patrzę na to, że właśnie z ławki, to jest świetny wynik. A ten blok właśnie, no ten blok.
Mamy shooting badge nowy. Więcej już nie musimy wiedzieć tutaj. Coach Graves z nami chce pogadać. Myślę, że to coś pozytywnego. Albo wypadamy, bo ten właśnie trade no może się wydarzyć tak naprawdę, nawet pomimo, że dobrze gramy, że
We're in the home stretch. You give me two more games like you've been giving me, we'll get you back in the starting lineup in no time.
Oh, man, I've never been so thankful for the numbers, guys. <laughs> I mean, this teammate grade thing is really working out.
Yeah, and you should be thankful to Freddie, too. Did you hear his segment on the flex?
Oh, yeah, he went to bat for me.
You've given him every reason to.
No cap.
I keep hearing that. No cap.
Well, all right, so cap basically means you're lying.
So no cap means you're telling the truth. Huh. Okay. I can dig it.
<laughs> I mean, if you say so.
Look, either way, you've given yourself an ironclad case for getting back in the starting lineup. Just keep it up for two more games and you'll be right back where you belong.
Yeah, I appreciate you, Coach G. Like, you've always kept the line of communications open for me.
That's what I'm here for. No cap.
Oh, <laughs> you forced that one, but the meaning was right, but you forced it. It's like a 5 out of 10.
Oh, come on. That's at least a 6.
5.5.
All right, I'll take it.
Naprawdę muszę przyznać, że nasz trener jest po prostu niesamowity. Fajnie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie się z nim rozmawia właśnie. Można go nauczyć paru właśnie rzeczy, których nie rozumie. Naprawdę mega, mega fajny trener i powiedział właśnie nam, że już tylko dwa mecze jeszcze i wrócimy właśnie już do podstawowej piątki, więc też nie mogę się tego doczekać. Mamy właśnie shooting badge, więc myślę nad właśnie catch and shoot polepszeniem na właśnie w taki sposób i teraz możemy mieć właśnie za 4 punkty catch and shoot. Coś takiego myślę, żeby zrobić właśnie i tak zrobiliśmy. Confirm changes. Nie mam pojęcia znowu, co robiłem w attributes. Chyba teraz powinienem pójść w finishing. Chyba. Więc to polepszyliśmy. W następnym odcinku muszę driving dunk polepszyć. Obym tylko pamiętał oczywiście. No w sumie to byłoby na tyle. Dzięki wam za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!